I witam w Zagrajmy dalej w Faery Tale Adventure. Myślę, że możemy kontynuować poszukiwania naszego obozu goblinów. W międzyczasie tutaj jest jeszcze ta jaskinia, którą też odwiedzimy oczywiście. Zapomniałem zupełnie, że mam ten czar do nauczenia się. Caustic Ward. To jest kolejny rodzaj ochrony. Odporność na kwas, bądź też fioletową magię. Czyli nie, odporność na kwas oraz fioletową magię. Jednocześnie, ponieważ kwas jest fioletowy. Jak denaturat. Mniam. No ale nic. Znowu te ptaszki się już zdążyły odrodzić. Ale ptaszek umiera szybko i sprawnie i możemy kontynuować wycieczkę w poszukiwaniu. Mam nadzieję, że gobliny tym razem już nie wyjdą. Ta jaskinia gdzieś tu była. A jeszcze niżej jest. No to musimy zejść w takim razie jeszcze niżej. I tutaj tak sprytnie są poustawiane takie linie drzew, przez które przejść nie można. To odgradzona w ten sposób jest po prostu mapa, żeby nie dało się pójść wszędzie, byle jak, jak to jest na przykład w Skyrim. Tylko że trzeba czasami po prostu znaleźć sobie ścieżkę, ale zaraz dostanę wypłatę. Ten goblin zaraz nie umrze. Niestety nie mam czarów. Znaczy ten ma czary, nie? No, dobra, rzucaj panie. Zabijmy go. Jeszcze jeden raz i starczy. I myślę, że powoli możemy już sobie darować zbieranie tych przedmiotów, ponieważ kasy w tej grze nie brakuje, a te przedmioty naprawdę ważą dużo. O, la, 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 zdupczamy, zdupczamy. Au! Ha, tak mocno zostałem poparzony. Taka straszliwa pułapka. Czy zatem ja chcę tam iść? Spróbujemy, zobaczymy, co się tam czai. To może jakoś przejść tak, żeby nie oberwać. O, to jest taka głowa diabła, nie? Ale można to po prostu ominąć. Teraz drugim bratem. To przecież jednak nie jest ten obóz goblinów, o który mi chodzi, ale coś mi się wydaje, że jak dojdę do tego obozu goblinów, to te gobliny po prostu zdechną. I musimy w tym momencie zabijać. Albo sami zostaniemy zabici. Nie, ta broń jest zła na te gobliny. A!
Muszę się uzdrowić. To ty, skoro ten się już boi, to może nie goń za nim, tylko... O Boże, nie ma, nie ma. Nie ma leczenia. Filip. Przykro mi to mówić, ale chyba skończysz marnie. Chociaż nie. Z jakiegoś powodu postanowiłeś gonić goblina, który ucieka. I to cię uratuje. To miejsce może być dla mnie za wcześnie jeszcze. Jednak. Chociaż na razie się nie poddaję. Może być też tak, że jak opuścimy to miejsce, to nasi bohaterowie będą naprawdę silni. O, kogoś tam jeszcze goni. Powoli, spokojnie, wszyscy dostaną swoją wypłatę. O, zatrzymałeś się. Jaka wielka szkoda. I tutaj mamy drzwi zamknięte. I chyba będą zamknięte na klucz. Ale ma przerąbane. Jego siła się zwiększyła. A ty chyba dostałeś wypłatę. Tak mi się wydawało przynajmniej. Łuk jest bezużyteczny. Gobliński łuk jest kompletnie bezużyteczny. Nie ma sensu go zabierać. Za to rękawiczki z drugiej strony tak. Absorb 3, Defense plus 7. To chyba defense określa, czy w ogóle zostaniemy trafieni, a absorb, jeżeli zostaniemy trafieni, ile punktów obrażeń zostaje pochłonięte przez zbroję. Niestety drzwi są zamknięte na klucz. Nie przejdziemy tutaj. Musimy zatem szukać klucza, jeżeli w ogóle będzie do znalezienia w tej jaskini. Pot Metal Sword, to mnie nie interesuje. Zdaje się, że tu jest dosyć duża ilość pieniędzy. O! Wszystkie strzały lecą na Juliana. On jest naszym chłopcem do bicia w tej chwili, dlatego może go trochę osłonimy tutaj. Nie mam już czarów. Więc muszę walić ze sworda, nie z aksa. Aksów chyba tutaj w ogóle nie ma w tej grze. W toporów. Co ciekawe. Trochę szkoda. Ale wszyscy się znęcają nad jednym biednym goblinkiem, a te na dole jakoś pozostają niewzruszone. Chyba rzuciłem ten czar na zwłoki. Niestety.
Auć! No! No! No, uciekamy! Zaraz będzie wypłata ostateczna, coś czuję. Najedz się ryby, będziesz zdrowszy. I napij się napoju, też będziesz zdrowszy. Ryby są zdrowe, dodają dużo zdrowia. Już się odnowiła mana? Jeszcze nie. Cholera. Taki głupi goblin, a tak mocno kąsa. No dawać jakiś czar. Chociażby ten. Nie najgorszy jest. Oni się chyba zwiększa zdrowie w momencie, kiedy obrywają, tak mi się wydaje. Wtedy jest napisane, że vitality zostało zwiększone, nie? Dobra. Jest. Napój leczący to się zawsze przyda. Czy to nie jest czasem jakiś lepszy młot, ale nie wydaje mi się. Wooden maul, wooden maul, czyli młotek z drewna. No gwoździ to chyba nim nie przybijesz. Ty gdzie tam lecisz? Może lepiej nie leć. Chociaż flakon z chęcią wezmę. 29, 30, 35. A ty to w ogóle nie masz nic. Ha, żadnej broni. 3 na 1? Jakże niehonorowe. Tak w Chivalry często krzyczą. Jakże niehonorowe. Silver Potion służy do leczenia trucizny. Dobra, może korzystając z chwili spokoju, wypadałoby rzucić czary leczące. Julian się już wyrabia chyba. Kolejny pięściarz. Właściwie to on stosuje styl walki kapitana Kirka. Umrzesz, pięściarzu. Oła, ale jednak trochę nas wcześniej pobijasz, zanim jeszcze umrzesz. Umarł pięściarz. Bo on ma łuk, no tak. Czy ktoś jeszcze nie ma rękawiczek? Wszyscy już mają, więc możemy ich nie zbierać. Niestety, jak widać, są dosyć kiepskie. Ale ta zbroja też chyba niedużo daje tym bohaterom, bo tak samo obrywają, tak samo Filip obrywa jak Kevin, nie? Zabijmy może tego.
Im mniej, tym lepiej, nie? Bo nawet koleś, który nie ma w ogóle energii prawie, bije tak samo mocno jak ten, co ma całą energię. Więc powinniśmy wszyscy zabijać pojedynczą osobę. Chyba natrafiłem na jakąś jadalnię albo coś, bo ich dużo wyszło, albo sypialnię. Ups. Jakieś zaklęcie może? I ty umierasz. <laughs> Przewrócił się dopiero po tym, jak tura została wznowiona. Wszyscy na jednego. W myśl złotej zasady. Będziecie ich go popychać jak piłeczkę. Tak jest, został rozepchany, można by powiedzieć nawet. To go nie chcę. Czy on miał? Nie, miał chujową tarczę. Te gobliny w ogóle jakieś biedne są. W sensie materialnym. W momencie, kiedy tamten się wyje, my ograbimy zwłoki jego zmarłych kolegów. Może to była jego rodzina. Może któryś z nich był na przykład jego bratomatką albo coś w tym stylu, nie? Kto wie, jak to jest z goblinami. Chociaż ubrać się potrafi, nie? Niby. Ała! Przypierdolić też potrafi czasami. Ale już umarł. Możemy się znęcać nad zwłokami. <laughs> W myśl zasady, a kto umarł, ten nie żyje. Pomódlmy się nad towarzyszami broni tutaj, braćmi. To są bracia mordercy, a nie bohaterowie. Takie biedne gobliny. A jak widać, już zaczynają szybciej zdychać, nie? To jest kwas. Tak? Oczywiście. Nie polecam pić, ani nic z tym robić. Chociaż jeżeli na przykład przeciwnik nosi kwas w ekwipunku, się mu włoży kwas, to przeciwnika zaboli, nie? Bo można też go obdarować przeciwnika.
This more like it.
O, coś powiedział nawet. To umią się nawet mową posługiwać, no proszę bardzo. W sumie tak, mają jakieś łóżka, narzędzia, bronie, nie? Może by powiedzieć, że są prawie cywilizowani. Może powinienem zapisać, bo tak bez save'a latam trochę. No ale jest to chyba pierwsza nasza większa lokacja w tej grze, nie? W sumie zbyt dużo tych lokacji nie było jeszcze, jak do tej pory.
Może zbadajmy, co tu jest na dół najpierw. Czy mi się wydaje, czy tutaj będą te zamknięte drzwi <laughs> na klucz? Tu jest jakiś błąd graficzny. Skrzynia się podwójnie rysuje. Nie, to nie jest to. Już tam goblin jeden wyszedł, olejemy go. Oni się bardzo szybko respawnują, jak widać. Także nie pozostaje nam nic innego, jak pójść w tym kierunku. Gdzie będzie kolejny goblinek? Chodź tu. W sumie stanąłem tak kiepsko trochę, bo on ma teraz chyba lepszą pozycję do zabijania mnie. Chociaż tamte gobliny też się poblokują, no. Są głupie. Albo mądre. Nie, głupie są. A właściwie ten jest głupi, co stoi tak w przejściu, nie? To teraz, żeby nie popełnić błędu goblinów, ja przejdę do przodu. Może. I ty, Kevinie, też powinieneś przejść do przodu w tej chwili. Bo Filip jeszcze nie może bić. Czuje się osamotniony, nie pozwalają mu bić, bracia. Męczą go. Podobno tego najmłodszego się męczy. A Kevin wygląda na najmłodszego. Goblinki powoli chyba zaczynają być masakrowane tutaj. To jest dobry teren do ćwiczenia. Takie walczenie z kukłami w sumie. Chociaż każdy z naszych bohaterów też ma prawdopodobnie parę nowych dziur w różnych miejscach. I doszedłem do czegoś? Nie, dalsza jaskinia. O, niebieski. Tylko on chyba, tutaj się chyba robi coś takiego, taki patent jest, że jak włożymy pustą butelkę, to dostaniemy jasno niebieską, nie? I ten garniec ma też określoną liczbę użyć. To jest też empty bottle. Myślałem, że to jest silver potion, a jednak nie. O, skończyło się. I Julian z pustego nie naleje. Niestety, jak widać, to są kolejne drzwi na klucz. Chyba w tej grze może być tak, że ten klucz może być w zupełnie innej lokacji. Niemniej jednak jest jeszcze jedna odnoga, której żeśmy nie przeszukali. Oj, nie, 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 nie. Ja tego nie chcę słuchać, jak ty się do mnie tutaj brzydko odzywasz.
Kultury nie ma ten goblin. Za to zostanie przymrożony. Trzeba go trochę ostudzić. Dobra, jest jeszcze jedna. <laughs> Dobra, kolejny goblin. Kolejne dwa gobliny. Zabijmy je. Jak widać, ten młotek jest dosyć głupi, nie? Ale to nie jest odpowiednia broń na tego potwora. Z tym, że ja chcę, żeby ten bohater był wyszkolony w posługiwaniu się tym młotkiem. To jest dla mnie bardzo ważne. Jak się jeszcze ten trzyma ten taki kwadrat na nim, to widać, że tutaj gra postępuje, bardziej podzielona na tury jest. Jak się klika szybko, to ten bohater atakuje jakby szybciej niż powinien, nie?
Like it.
I ostatni. <laughs> Jaki przepięty do muru, boż, biedny goblinek. Umrzyj. Dobra, jest jeszcze jedna odnoga tutaj, ta, w której nie byłem. I tutaj się przejdziemy, ale to będzie w następnym odcinku dopiero.